Hello, hello, Johnny the Great wita was prosto z Suwałk prawie.
Znaczy teraz będę miała na kartacze, zrobię parę zdjęć. Ale już nie
Tu mamy koleżankę Natię,
Rację. Blisko.
Maryję. Z przodu tutaj mamy Kamila, właściciela czerwonego ogórka, a po prawej właściciela tego ogórka.
Ale to fajne.
Właśnie
Siemanko, siemanko, witamy na dalekiej północy.
Dzień dobry, dzień dobry.
Trochę ale tak idzie.
Piękne zdjęcia. Wczoraj była przepiękna sesja zdjęciowa pod Powiatem Branickim w Białymstoku. Niedługo będziemy publikować.
tak, wyprzedziliśmy właśnie Vito.
Auto nowsze o dwadzieścia pięć lat.
Tak, jest za nami, pięknie świeci się w blasku słońca, które ledwo przebija przez chmury. Coś powiesz?
Tak, że teraz jedziemy na regionalną szamę.
Dobry. Nie wiem gdzie jechać, no ale droga jest jedna, więc
Będzie smacznie na pewno. No.
Litewsko.
Wiemy, wiemy. Do Sejn.
Dobra.
A jak teraz wyjeżdżałeś, to w którą skręciłeś?
Łukasz,
Prawo, ale tak jak on skręciłem.
No to dobrze. No to teraz cały czas prosto.
coś pokręć.
Będzie...
A.
Okolice.
Coś na G będzie, później będą Sejn.
I mów.
Ale cały czas prosto?
Tutaj, moi drodzy, właśnie jedziemy w kierunku jeziora Sejny i miejscowości też tak z takiej, żeby zjeść tutaj lokalne potrawy.
Giby są najpierw.
Tak.
Niby, no tak, tak, niby mówiłam na G.
A potem Sejny.
Tak to wszystko wygląda tutaj z perspektywy pasażera ogórka.
Ale trzeba odbić w lewo, to nie jest już prosto.
Z prawej strony. Bardzo ładny widok, taka szyba panorama, prawda? Możemy tu podziwiać sobie okolice. Przed nami długa, długa, prosta droga asfaltowa, a wokół piękne, zielone lasy. Jest już, jest już połowa września, więc ta pogoda nie jest, słuchajcie, tak ciepła, jak to miało miejsce w sierpniu i lipcu. Natomiast jest znośnie, tak można powiedzieć, rzeźko o tym poranku, prawda? Jedzie się bardzo wygodnie. Dzisiaj Kamil do nas dołączył do ekipy, właśnie wczoraj wieczorem, i jest naszym kierowcą tutaj zastępczym ogórka, proszę bardzo.
Drugim już.
Drugim już, bo mamy, mamy trzecim nawet, bo tutaj mamy jeszcze Marysię, która również wczoraj ładnie jechała.
Trzecim nawet.
No i spójrzcie, panie kierowniku, mamy piłkę prosto z Australii, do drugiego końca globu.
Tak, przy...
Pewnie gdzieś tam pod nami jest i rzucają tam z tą piłką.
Wow, ej.
przyjechała dokładnie ona z Australii, a wymieniłem się za polską flagę, z Australijczykiem. No i są w ogóle autografy ten, graczy futbolu australijskiego, reprezentacji.
Ej, super.
No, a my, moi drodzy, jedziemy, będziemy jedli lokalne potrawy.
Tak.
Tutaj testujemy, zjemy, a później wracamy na naszych gospodarzy wygrzać się w saunie i przekąpać w Czarnej Hańczy, kto wie.
Jakby
Do zobaczenia niebawem.